Powiedz coś, tak od niechcenia. Chcę ciebie słuchać, to miłe dla ucha. Bez ciebie szare mam dni, kiedy nie dzwonisz, nie robię nic. Wszystko jest po nic, tylko ty potrafisz mnie przed tym obronić. Chcę ciebie częściej, chcę poczuć więcej. Wiem już, co będzie dalej, to prosta rzecz. Gdy ciebie nie ma, to kończy się tlen. Obok będę, do ciebie należę. I już widzę wyraźnie, zmieniło to mnie. Nawet najkrótszy dzień w roku ma sens. Lubię, kiedy kątem oka tak na mnie patrzysz. Fajnie, kiedy po pokoju wolno tańczysz. Czego pragniesz, spełnię twój każdy kaprys. Czy chcesz to sprawdzić? Chcę ciebie częściej, chcę poczuć więcej.
Może jakieś brawa dla wspaniałych, cudownych państwa! Państwa młodych!
Wiem już, co będzie dalej, to prosta rzecz.
Jeszcze sekunda.
Gdy ciebie nie ma, to kończy się tlen. Obok będę, do ciebie należę. I już widzę wyraźnie, zmieniło to mnie. Nawet najkrótszy dzień w roku.
Moi drodzy, gorąco za ich pierwszy małżeński taniec! Cudowny, wspaniały taniec, dedykacja dla cudownych, wspaniałych gości. Moi drodzy, a państwo młodzi serdecznie zapraszają do wspólnej zabawy, oczywiście do białego rana.